Karolina Kowalkiewicz, jesteśmy na Forum MMA, międzynarodowym spotkaniu branży. Tak, twoje pierwsze takie wrażenia, może od tego zacznijmy, jak oceniasz całe to wydarzenie?
Bardzo fajnie, naprawdę jestem pozytywnie zaskoczona. Jest bardzo dużo ludzi, bardzo dużo zawodników, bardzo dużo fanów tego sportu. I jest naprawdę fajna atmosfera, wszystko fajnie zorganizowane. No, nic tylko kontynuować tą tradycję.
Nic tylko kontynuować. Tak widziałem sobie tutaj, mówisz, że spotkania z fanami, ale nie tylko. Miałaś okazję chwilę porozmawiać z Joanną Jędrzejczyk, tak sobie popatrzyliśmy tu z boku. No i właśnie, o czym rozmawiałyście z Joanną Jędrzejczyk?
No, jak było widać, sobie włosów nie wyrwałyśmy, nie rzuciłyśmy się na siebie. Chwilkę porozmawiałyśmy, jak forma, jak zdrowie i tyle.
To może w takim razie ja też zapytam, jak forma, jak zdrowie, bo wiemy, że 8 maja już przed tobą kolejna walka w UFC.
Bardzo dobrze, forma rośnie, zdrowie super, naprawdę, naprawdę jest rewelacyjnie, nie chcę nic zapeszać, ale już się nie mogę doczekać 8 maja i naprawdę ten rok będzie należał do mnie.
Twoją rywalką będzie Heather Clark, o ile sobie dobrze to wszystko tam zapamiętałem. No właśnie, jak ty oceniasz swoją przeciwniczkę najbliższą?
Tak naprawdę niewiele mogę o niej powiedzieć, bo niewiele o niej wiem, moi trenerzy ją... Ja oglądam chyba jej jedną ostatnią walkę z Bec Rawlings. Mówię, moi trenerzy ją oglądali, rozpracowali, także mam do nich pełne zaufanie.
Mówisz, że wszystko w porządku, że jakby to nic nie doskwiera, to troszkę byś mogła opowiedzieć o tym okresie, który teraz za tobą, o tym czasie, który spędziłaś na przygotowaniu do tej walki.
Wszystkie przygotowania odbywały się w Łodzi, w Gracie Barra Łódź pod okiem moich trenerów Marcina Rogowskiego, Łukasza Zaborowskiego i trenera od zapasów Dawida Pepłowskiego. Byliśmy na krótkim obozie w Zakopanem. Resztę przygotowań również odbędę w Łodzi. Na pewno przyjadą do mnie dziewczyny posparować. Agnieszka Niedźwiedź, może Kasia Lubońska. Przygotowuję się z Kasią Sadurą. Tak w skrócie.
No właśnie, bo ty mówisz, że ten rok to jest rok, który ma należeć do ciebie. To jest walka, która właśnie, co może ewentualnie zmienić, co może dać, w jaki sposób może gdzieś popchnąć te dalsze twoje tutaj plany związane z UFC.
No tak naprawdę moja rywalka nie jest jakoś wysoko notowana, więc tak rankingowo ta walka no, mi tak naprawdę niewiele daje, aczkolwiek każde zwycięstwo mnie przybliża do tej walki o pas.
Przepraszam, momencik, przestawię troszkę, bo widzę, że mi uciekłaś z kadru. O, teraz będzie bardzo dobrze. Więc mówisz, że co, liczysz na to, że ta walka może ewentualnie gdzieś tam przybliżyć się w jakiejś perspektywie najbliższej?
Każda kolejna wygrana walka przybliża mnie do walki o pas, no taka jest prawda.
No właśnie, mówisz, że tak sobie wymieniliście tutaj parę uwag drobnych, takich czysto symbolicznych z Joanną Jędrzejczyk. O tym ewentualnym spotkaniu to nie rozmawiałyście pewnie.
Rozmawiałyśmy chwilę z Jurasem, ale to zobaczycie niedługo materiał pewnie.
Rozmawialiście z Jurasem, co Juras sugerował, że co? On by kiedyś chciał tą walkę zobaczyć w najbliższym czasie?
Nie chcę nic zdradzać, nie chcę nic zdradzać. Obserwujcie, co tam się pojawi w internecie, bo będzie fajny materiał.
No dobra, to w takim razie poczekamy z niecierpliwością. To jeszcze wracając w takim razie do twojej osoby. Mówisz, że te przygotowania kolejne będziesz kontynuowała w Łodzi z zawodniczkami, które będą gdzieś tam przyjeżdżały do pomocy. Co przede wszystkim będziesz z nimi szkoliła?
Sparingi, one przyjadą posparować.
Posparować. Takie sparingi, powiedz mi, jeśli chodzi o te nasze tutaj inne zawodniczki, ile dają?
Bardzo dużo, bo jednak na co dzień w większości sparuję z chłopakami. Co prawda mam w klubie Kasię Sadurę, która niedawno miała debiut zawodowy, z nią mogę sparować. Od niedawna mamy nową dziewczynę, Jarkę Wawrzyniak, z którą też sparuję, się przygotowywuję. No ale mówię, większość tych przygotowań zawsze odbywała się z chłopakami, jednak to jest troszeczkę inny rozkład sił, jednak tuż przed walką ważne jest, żeby robić te sparingi z dziewczynami.
Teraz w Łodzi akurat byliśmy świadkami gali, podczas której walczyły same tylko panie. To akurat tak się złożyło. To jest jakiś boom, można powiedzieć, na te sporty walki wśród pań. Jak ty zaczynałaś swoją przygodę z sportami walki, a w zasadzie z Krav Magą, tak? To aż tak ogromne było zainteresowanie tym, żeby pobić się razem w ringu, żeby spróbować się w klatce?
No wtedy było tak naprawdę niewiele kobiet, teraz to się coraz bardziej rozwija i fajnie, fajnie, że coraz więcej dziewczyn chce walczyć.
UFC planuje wprowadzenia nowej kategorii wagowej. Chce to zmienić wszystko, jeśli chodzi też o ten układ, jeszcze dołożyć trochę, trochę rywalek. Ty byś pewnie chciała pozostać w tej kategorii, w której jesteś.
Tak, ja się dobrze czuję w kategorii 52 kg i na pewno tutaj zostanę.
A co sądzisz o tym, że wreszcie Cris Cyborg zadebiutuje w UFC? Długo o tym mówiono, wiele o tym spekulowano, wreszcie jest.
Nie mogę się doczekać, czekam na jej debiut.
No właśnie, czy to jest osoba, która gdzieś tam też na twój jakiś tam ewentualny wybór sportu miała wpływ?
No tak, to była w ogóle chyba pierwsza zawodniczka MMA, jakiej walki zobaczyłam, to była ona i Gina Carano i to były takie moje dwie pierwsze idolki.
No właśnie, czekamy wszyscy na ten debiut. Co myślisz, że to będzie dla Cris Cyborg łatwa walka, trudna walka ta na UFC 198?
Zobaczymy, zobaczymy, nie chcę nic mówić, zobaczymy.
Gdyby tak troszkę pospekulować, jeszcze się zapytam, gdyby miała walczyć z Rondą Rousey, ewentualnie gdyby do takiej walki miało dojść z Mieshą Tate, bo też się o tym gdzieś tam wspomina, z Holly Holm, chociaż ta podobno odrzuciła propozycję ostatnio walki z nią. Czy myślisz, że jest ona w stanie wygrywać z tymi właśnie przeciwniczkami?
Tak naprawdę każdy jest w stanie wygrywać z każdym przy odpowiednim treningu, ułożeniu odpowiedniej taktyki.
No tak prosto i na temat tej sytuacji. Wracając jeszcze, pozwól jeszcze raz, do tej twojej najbliższej walki. Jak ona będzie wyglądała, jeśli chodzi o twoją wyprawę do Rotterdamu? Czy wiadomo już coś na temat tych planów?
Lecimy w środę, <laughs> waga w sobotę, <laughs> walka w niedzielę, w poniedziałek wracamy.
Jeśli chodzi o wagę, jakieś kłopoty przewidujesz?
Nie, mam rewelacyjną wagę i <laughs> się śmieję, że w tym momencie chyba nawet nie będę musiała ścinać wodą, bo po prostu wszystko mi zejdzie, bo mi waga bardzo fajnie schodzi.
Widzę, że rzeczywiście nastrój jest bardzo dobry, masz rzeczywiście taką dużą motywację w sobie i dużą radość przed tym pojedynkiem. Rzeczywiście jest tak, że jak tak oceniasz, wracając do swoich wcześniejszych walk, czujesz się teraz jakoś szczególnie dobrze przed tym pojedynkiem?
Tak, naprawdę Stan zdrowia mi się niesamowicie poprawił, czuję się nieporównywalnie dobrze do tego, co było wcześniej. No to zresztą było widać też na mojej ostatniej walce, także zrobiłam 3 rundy i spokojnie mogłam zrobić kolejne 3. Bo jednak stan zdrowia przekłada się na treningi, na wydolność, na cardio, na kondycję, na siłę. Mówię, i teraz jest naprawdę dużo lepiej.
Czyli co, Karolina Kowalkiewicz walczy 8 maja, a potem?
A potem zobaczymy.
A potem zobaczymy, a tak byś chciała w tym roku ile walk mniej więcej jeszcze?
Nie wiem, tak naprawdę wiadomo, że każda kolejna walka wiąże się z ryzykiem kontuzji, tego nie można wykluczać. A po tej walce zobaczymy. No ja mam takie marzenie, jest już trochę późno, ale strasznie bym chciała zawalczyć tak 3, może 4 razy w tym roku. Jestem gotowa brać różne zastępstwa, ale mnie to wszystko zależy od stanu mojego zdrowia. 3 walki bym bardzo chciała stoczyć.
I co, i potem walka z Joanną Jędrzejczyk.
Jeżeli da radę, to oczywiście.
Dobra, to jeszcze mówię co, tylko tak na koniec, no to też trochę zareklamujemy Jurasowi program, a ciebie no, może naciągnę jakieś drobniejsze, trochę zdradzenie szczegółów. Czego możemy spodziewać się po tym niesamowitym programie, który tu przed momentem wspomniałaś? Mówisz, że z Joanną Jędrzejczyk. Walki tam nie będzie, a będzie co?
Dużo radości, dużo uśmiechu, dużo miłości. <laughs>
Czyli tak jak to w MMA. Dziękuję bardzo, w takim razie życzę powodzenia. Karolina Kowalkiewicz, dziękuję.
Dzięki.